Czas operacyjny 20:27, 7 grudnia. Jutro jest 8, jutro jest dosyć duży zlot. Myślę, że chyba największy, na jakim w tym roku odwiedziłem. Chyba Stalker Mazowia mógł być tylko większy lub porównywalny, chociaż nie sądzę. Jeżeli jutro będzie faktycznie 180 osób, to będzie to największy zlot, na jakim byłem w tym roku. Generalnie wygląda to tak. Są dwie strony konfliktu. Elfy, renifery i jest trzech bossów, Mikołaje. Oni są jako taka, powiedzmy, trzecia frakcja. No i tą stroną reniferów ja mam być koordynatorem tej strony, takim dowódcą, koordynatorem. Także no, do ogarnięcia będzie sporo, myślę, ale damy radę. Nie takie rzeczy się robiło. Oczywiście gra jest na Raszówce. No i dlaczego w ogóle wyjeżdżam dzień wcześniej? Ja jestem z województwa opolskiego, niedaleko Opola, a rozgrywka to Raszówka jest aż za Legnicą. Ode mnie to jest jakieś 160 km. Niby dużo, niedużo, ale niestety z racji tego, że pomagam to organizować, wpadłem na taki pomysł, bo jak byłem pierwszy raz na Raszówce ostatnio właśnie, to był filmik z Tarkowa, ten rozgrywka w klimacie Tarkowa. Jadąc na Raszówkę zauważyłem tak przy drodze taki motel. No i go sprawdziłem sobie tam na bookingu w internecie, no i faktycznie w dobrej cenie można się kimnąć, nawet zjeść śniadanie, wstać i po prostu stamtąd jest 5 minut na rozgrywkę, także nie muszę się zrywać 4:30, tak, tylko po prostu wstanę sobie 7, zjem śniadanko i 7:30 jestem już na miejscu. Także tak to sobie wykminiłem. No i co? No i lecimy. Bida! O, jeszcze Dino. Siup. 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 Jesteśmy na wysokości Wrocławia. Przejeżdżamy przez Bielany. No i teraz kierunek Legnica. Nawet sprawnie poszło. Już prawie chyba połowa drogi za nami. No i słuchajcie, jesteśmy. To tutaj jest ten motelik. I stąd jest dosłownie, ja wiem, może 5 minut drogi już na samą miejscówkę, gdzie będzie gra. No i jesteśmy już w pokoju hotelowym. Powiem wam, że całkiem nieźle to wygląda. Tu mamy widok z okna, jest na parterze.
Trochę tak amerykańsko. W ogóle będzie surprise, bo wziąłem taki głośniczek. Zobaczymy, jak się sprawdzi, żeby trochę klimatu dodać jeszcze w czasie rozgrywki. Też właśnie wziąłem go tutaj, żeby podładować. Dobra, mamy czas operacyjny 7:01. Tu sztab organizacyjny już się zjeżdża. Jeszcze szybki maczek, zamówienie Big Smoke'a i lecimy rozkładać respa reniferów na raszówkę. Piźdź jak cholera, no. Jep. O, V8 pracuje. Ładnie, ładnie. O, nie ma tak. Zimna skóra zimą. Kurwa, jakie to firanki wiszą, ja pierdolę. Amerykańska korporacja. Tak, z tego co patrzyłem na mapie, to tu trzeba wjechać. Driftem, driftem oczywiście. 5 ton, to ja muszę wysiąść. Kurwa.
Tam.
Nie, tu jest polna, tam dalej.
Tak?
Jeszcze następna w prawo. I kurwa brama. <laughs> Dobra, kurwa, jakoś dojdziemy. Ja tu przez płot skoczę, jak trzeba będzie, kurwa. Pol to szybciej. O, widzę, chłopaki już kurwa są tam. Patrzcie, już tutaj widać, że airsoftowcy. Pierwsi klienci tak na nas popatrzyli, że jakbyśmy im przerwali, kurwa, opierdalanie się w pracy. Gdzie jest kurwa śniadaniowy drwal? Jak to kurwa nie ma? Ja wprowadzę ustawą. Jep. Dobra, maczek zaliczony. Klucze już w hotelu zdane. Kończymy tylko szybko szamać. I lecimy, lecimy rozkładać respa. O, of course, of course, panie. A sponsorem odcinka jest partshop.pl. Twoje części samochodowe. <laughs> Dobra, zapierdalamy. Jest 3 stopnie na plusie. Czas operacyjny siódma ileś. Siódma, tak, siódma. Siódma coś. A widzę, że już pierwsi kurczę ochotnicy poranni są. Nie wiem, czy to ci sami ze stacji, ale widać, że już się zjeżdżają. Kawka, bajerka, te sprawy. O, jest i już jakaś część organizacji. Dobrze, dobrze, dobrze. Lecimy, lecimy z tematem. Dobra. Przebiliśmy się przez kordon organizacyjny. Tu będzie jeden z punktów stacjonowania Mikołaja. Punkt orientacyjny, rozjebany budynek, jak 33 pozostałe. Mam nadzieję, że kurwa kapcia nie złapiemy, bo ja nie mam kompresora dzisiaj ze sobą.
Życzyłbym ci koło, aczkolwiek mój otwór centrujący jest troszeczkę mniejszy niż twoje.
Twoje 27-calowe felgi mogą się nie zmieścić w tej małej bawarskiej kurwa BMC. O, i znowu bagno. Chociaż tyle to tam pół biedy. Na Stalkerze to żeśmy musieli, kurde, przez takie błoto przejeżdżać, że trzeba było brać rozpęd co najmniej 30 na godzinę, żeby nie ugrząść, żeby dojechać tam na naszego respa.
Alright, let's roll! Troszkę ogarniemy teren, bo tak na środku tak kurwa nasrane.
Znalazłem sobie broń.
O! Patelnia od Magdy Gessler. W Biedronce była sygnowana Magdą Gessler. Jakby nie to, to bym nie kupił.
Mogę gotować.
Będziemy smażyć na niej kiełbasę na bourbonie. Zobaczysz, jak Makłowicz robi kiełbasę. Jep. Tu już namiocik stoi, tam leżaczek, to tamto, plandeka. Nie wiem, czy nie za daleko, ale to jeszcze się najwyżej skoryguje położenie. Dobra, resp mamy rozłożony. Także teraz jedziemy na główną zbiórkę. 1.9 to tylko TDI.
Tak. 2.0 M47. Myślę, że kurwa Fajka.
Na kilogramy, takie duże worki.
Nie wiesz.
Nie wiesz, tak? Ale nie wiesz.
No kurwa. Bardziej to się nie dało dojebać. Idziemy na zbiórkę.
Witam wszystkich serdecznie na dzisiejszym wydarzeniu Wojna o Fabrykę Mikołaja. Organizator Fall Out Boys Polska. Niezmiernie nam wszystkim jest mega miło, że widzimy się w tak licznym gronie dzisiaj. Z tego, co widzieliśmy w liście zapisów, finalnie było 200 osób opłaconych, 10 punktów dominacji, na których będziecie musieli utrzymać pozycję. Każdy z punktów wygląda w ten sposób, jak mała paczka prezentów. Znajduje się on na budynku. Większość z nich, czyli te, które będą na budynkach pochowanych, typu bunkry parterowe i tak dalej, będą pipczały. Dominacje, które będą na widoczniejszych budynkach, czyli na parterach typu baza medyków środek, czy na przykład wieża, nie będą pipczeć, będą na środku widoczne.
Tu macie matę, żeby zostawić te rzeczy.
O, mogę tutaj, tak?
Tak, tutaj na tej, na plandece.
Ja właśnie nie zrozumiałem, czy oni napierdalają?
Co, Mikołaje?
Od razu strzelają?
Jak cię zobaczą, napierdalają.
A, i dopiero jak oni sam ściągnie czapkę na przykład, tak?
Jak ściągnie czapkę, jest off game. Tak, na tym się komunikujecie.
Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Ja pozdrawiam rodziców, w szczególności mamę i tatę.
Czemu nie wierzył?
Bo zachlałem pałę wczoraj.
<laughs> Proszę. Herbata z prądem konsumowana.
On musi szybko wytrzeźwieć, bo on do domu musi dojechać.
Człowieku, Bóg ci w cyckach odda.
Ale co?
Za tą plandekę.
Aha, nie no, to wiesz, standard taki, nie?
No jaki standard?
Ruski.
Pierwsze strzelanie, na jakim jestem, gdzie plandekę dali na plecaki.
Masz to włączone?
Tak.
A strzela się 5 lat.
Ej, zrobisz na fotę?
No. Dobra, wytnij się z filmu. O, i to szukajcie na YouTubie, to będzie kadr taki.
O, no i klasa.
Dobra, dobra. Panowie, ogień! Lecimy, nie śpimy! To w 15 minut zdobyte są dwie naszywki, czyli...
Zdobyłem je jakieś 8 minut temu.
Okej, czyli w 15 minut, czyli jeszcze jedna i zapierdzielasz do dowódcy, wygrywasz wtedy replikę, także to jest mega. Trzeba trzeciego dorwać.
Idę jeszcze dojechać trzeciego Mikołaja.
Weź sobie parę osób do pomocy. Niech oni go zajmą, a ty go wtedy haps.
Wierz mi, że te parę osób mi będzie przeszkadzało.
Tak? Okej, no dobra.
No prawie jednego już zdobyłem tam, ale kurde.
Jedzie chyba organizator. Myślałem, że nagram coś więcej z terenu. Chyba że dam koledze kamerę, to coś też mógłby w sumie nagrać, co się dzieje w terenie. Natomiast jest 24 minuty od startu i główna nagroda już jest zgarnięta. Także replika już ktoś wygrał replikę. No to gratulacje, masz drugie miejsce.
Dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję.
Pokaż naszywki. Tak, jest śnieżynka, bombka, prezencik. Drugie miejsce potwierdzone.
Dziękuję, dziękuję.
Także ładnie, ładnie, dobry wynik.
Dziękuję.
11:30. Gra jakoś idzie. Ale no nie ma kiedy wyjść po prostu w teren i coś ponagrywać. Nie ma, nie da się, jest rozpierdol.
Generalnie są nasi na ambasadzie, jakby co, kontrolujemy cały ten. Teraz nasza zabawa polega na tym, żeby chociaż jeden ten punkt w środku kontrolować. Żeby mieć 6 punktów dominacji, to wszystko się rozgrywa.
Ambasadę mieliśmy godzinę, bo my godzinę pierwszą trzymaliśmy.
No ja teraz szedłem 5-10 minut temu, jestem 10 chłopa. Nie wiem co.
Tutaj, moi drodzy Państwo, widzicie pierogi w jakże airsoftowej okrasie z kulek i delikatnego bourbonu na masełku przewiezionego prosto z Austrii.
Fiu, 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 fiu. Fiu, fiu, fiu.
Dokładnie. Fiu, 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 fiu. Także tak to, proszę Państwa, wygląda.
Dobra, to niech ta Kasieńka idzie w kierunku ambasady drogą od spalonego. To się boję, że się zgubi. Nie zgubi. Królik potrzebuje sobie zrobić pit stopa na ambasadzie, więc to jest królikiem przy ambasadzie. Proszę resztę Mikołaja pozostanie na chwilę w terenie.
Koniec gry! Koniec! Koniec gry! <laughs> Nabraliście się!
Jak mogliśmy, jak niektórzy sami też widzieli. Dziękujemy wam serdecznie też za to, że przyjechaliście, zostaliście do końca, walczyliście do tak naprawdę ostatniego wytrwale. Poszło to płynnie, schematycznie, nawet te 4 godziny praktycznie strzeliły jak z bicza tak naprawdę. Jeżeli chodzi o... Przechodząc do sedna, dziękujemy wam bardzo za to. Jeżeli chodzi o naszywki mikołajowe, samo rozdanie nagród. Wygrało niestety tylko 6 osób. Dziwne aż, niespotykane, ale gratulacje serdeczne dla tych 6 osób. Udało się przed nagrywkami, naprawdę bardzo dobry wynik. Dziękujemy. Filmów i zdjęć staraliśmy się robić jak najwięcej. Zostaną udostępnione jak najszybciej po wydarzeniu zdjęcia dzisiaj. Film miałem na szybko dopisać. Pan ze Stars. Piąty. Mój... Po kolei osoby, które wygrały, zapraszamy do Janeczka na kolanko po nagrodę.
No siema. Jej.
Króliku, podasz nagrodę pierwszy. Albo ja.
Jej. Jakiś wierszyk, piosenkę, coś tego? Nie? To nie. To dobrze. To dobrze, nie, nie, nie. Ojej.
Proszę, Janeczku.
Byłem grzeczny, dziękuję. Prawie. Dziękuję.
Gratulujemy.
Dzięki. Dzięki.
Zapraszamy drugą osobę.
Siłę mózgu.
Niestety też przepraszamy, nie zmieściliśmy już kartonik. Tak, za sekundę, za sekundę. Ustaw się w kolejce, ile masz. Zaraz. Dziękujemy.
Ponumerowałeś wszystko?
Proszę bardzo, panie Mikołaju.
A jakieś dobre te kulki chociaż?
Dziękuję bardzo.
Dobrze, ja nie muszę usiąść.
Zapraszamy, nie zdążyliśmy domknąć.
Nie dałbym radę.
A co to pompa wody?
Mikołaju.
Pompa paliwowa.
Pompa paliwa.
I zapraszamy szóste miejsce.
To chyba pompa.
Szóste miejsce to było to.
To jeszcze?
Tak, to. To jest szóste miejsce.
To jeszcze? Czy tylko to?
Tylko to, bo wszystko ma w paczce. O.
No i nasze ułatwienie.
Dziękujemy wszystkim, którzy głównie wygrali podczas trwania wydarzenia. Teraz zapraszamy w kolejności osoby tutaj.
Przed chwilą to był mój brat akurat.
No widzisz, bratu się udało.
I też. Co masz dla mnie?
Prezent.
Dziękuję, Mikołaju.
Dziękuję mordeczko.
Mogłeś zostawić, bym zabrał.
Następny!
Bym się dobrze zaopiekował.
Szybki do nas. Michu, od razu podpisuj, by została każdemu jedna.
Która się powtarza.
Tak, żeby została każdemu jedna.
Stycznej.
Ile masz? Byłeś niegrzeczny, ale dostaniesz.
Dziękuję.
W ramach pokuty.
Dobra.
Siadaj, siadaj. Prezencik. Siadaj, siadaj. Nie bój się, kolano nie takie słabe. Czy ciebie dupa boli od czegoś?
Nie nogi, kurwa, bolą.
Nogi? Bardziej wygląda, jakby ci dupa bolała.
A to przez kolegę, wiesz?
Tak, to masz i mu się odpłać.
Dobra. Dziękuję bardzo.
Siadaj, siadaj.
O, jak fajnie.
Ui.
Dobra, masz dwie kamery, wybierz, do której się uśmiechasz. Zapomniałem swojego miecza do Pornosa.
Ui.
Myślę zdjęcie zawsze.
Jak się kameruje, to bez ekscesów, nie?
A to co chcesz.
Bez wypieków.
W końcu ci się udało.
Tak, tak. Ogarniemy to jak coś. Jeszcze został teraz do końca tej zbiórki kolejka po nagrody pocieszenia.
Siadaj, siadaj, nie bój się. Nie bój się, takie słabe kolano nie jest.
Ale kolega pierwszy.
Chcę ci nie połamać kolano.
Nie, no spokojnie.
Dzięki wielkie.
Panowie, wychodź.
Tu dla ciebie.
Dziękuję, panie Mikołaju.
Proszę cię bardzo.
Dla głównej?
Prawie idealna do naszyjka.
No to będzie kleks.
Wiedziałem, że jesteś prawdziwy.
Widzisz?
Panowie,
Dlatego na kolanku.
Za późno. To nie dostał jeszcze prezentu nagrody pocieszenia na końcu kolejki.
Nie, to by to były podniecenia.
Marcelek! Dużo nagród pocieszenia, to są małe sorry. Z bonami rabatowymi do VIP-a i tak dalej. Dla osób, które zostały do końca, dodajemy do osób.
Deadpool Święty Mikołaj, nowy film już wkrótce.
Co, to sobie zostawiam, podziękował.
Proszę cię bardzo.
Dzięki, dzięki. Dziękuję ci bardzo.
Zapraszamy osobę, dla której nie starczy na końcu kolejki.
Tylko świąteczną, a nie z jakichś filmów dla dorosłych mamy
Kurwa, to jest gorsze te wstępy na początek. Prezent od Mikołajów już dostałem. Dobra, niegrzecznie trochę. Dziękuję bardzo.
Masz...
Ja już mogę nie wstawać.
Coraz większe te dzieci.
Coraz większe te dzieci robią.
To jest dziecko z Ikei.
Po co obiad, jak będzie ognisko?
Witam.
Witam i o zdrowie pytam. Ho, ho, ho!
Gadaj, nie bój się. Porcelany jeszcze nie jestem.
Tak mnie zastrzelił.
Dziękuję. Żeby zastrzelić.
To jest takie twarde.
Parka.
Headshot.
Mikołaju. Dziękuję. Jednak wierzę w ciebie. Co dostałem dzisiaj w tym roku?
Headshota.
O, na pewno.
Pokaż headshota, pokaż.
I to jakiego? Dzięki bardzo. O ja.
W tym roku na święta chcę czołg.
Nie da się, ale możesz pojechać na Ukrainę, tam mają ich dużo zbędnych.
Dobrze. Dostanę.
Kluczyki będą w środku.
Dobrze, dziękuję.
Zostały 3 nagrody.
Dziękuję.
<laughs> I co, wszystko poszło?
Więcej nie mam.
Ho, ho!